Tomasz Kuncik, na co dzień nauczyciel wychowania fizycznego, jest nowym szefem Rady Sportu w Przemkowie. Ta de facto społeczna rada opiniuje m.in. wydatki na sport w mieście. Jej nowy szef zapowiada powołanie stowarzyszenia, które pozyskiwałoby pieniądze przede wszystkim na szkolenia młodych sportowców.
Dzisiaj w Przemkowie działają m.in. piłkarskie kluby Zamet i Arkon, klub koszykarski i kilka mniejszych.
Mamy parę klubów w Przemkowie i każdy liczy, że coś z gminy uszczypnie i taka rada do tej pory działała przez tyle lat jako opiniotwórcza. Nie miała żadnej władzy praktycznie.
We władzach Przemkowskiej Rady Sportu znaleźli się m.in. Aleksander Roskocha, szkoleniowiec klubu Kosz Przemków i Adam Rusynko, jeden z organizatorów biegu po miód w Przemkowie.
I wspólnie postaramy się, żeby ta rada troszeczkę nabrała rozpędu, żebyśmy zaczęli coś działać.
Mówi pan o utworzeniu na przykład stowarzyszenia.
Tak, planujemy założyć stowarzyszenie, które będzie się zajmowało pozyskiwaniem sponsorów, środków na działalność statutową klubów. Szczególnie zależy nam, żeby poprawić szkolenie młodzieży.
Zdaniem Tomasza Kuncika stowarzyszenie miałoby pozyskać dodatkowe fundusze dla klubów, które dzisiaj najczęściej korzystają z dotacji miasta. W tym roku będzie to około 120 tysięcy złotych.
I wiadomo, każdy klub ratuje seniorów kosztem dzieci. Na przykład mi się to osobiście nie podoba, bo młodzież to jest przyszłość, młodzież się inwestuje tak jak na Zachodzie, czy w Niemczech, w Holandii, w Hiszpanii i my musimy powoli iść w te standardy europejskie, więc powołamy jakieś stowarzyszenie silne, które przez 2-3 lata się wypromuje i będzie pozyskiwało sponsorów. Mamy naprawdę fajne, fajne firmy wokoło.
Sprawa podziału pieniędzy dla przemkowskich klubów niemal co roku budzi emocje. Czy radą na to będzie założenie stowarzyszenia?
Nie walczyć między sobą, jak było do tej pory, bo nie okłamujmy się, to była walka między klubami piłkarskimi o podział tej drobnicy. Teraz trzeba się zjednoczyć, by pozyskać większą pulę i wspólnie razem zająć się może szkoleniem młodzieży.
Czy ten swoisty apel trafi na podatny grunt? Zobaczymy.